Siemaneczko, z tej strony Adam PRO. W dzisiejszym odcinku robimy opening megaboxów. No, to jest taki odcineczek krótki przed właśnie z końcem wakacji. I też będziemy otwierać mitycznego start. O! Ja, to jest ten skin. O, mityczny. Ja tutaj chcę klejnoty. Przepraszam bardzo. Tutaj nic. Otwierałem wszystkie prawe stardropy, wszystkie. Bo ostatnich mogę nie zdążyć, a chcę po prostu zrobić opening. Tylko widzę, że mi się tutaj nic nie robi. Nic się tutaj nie dzieje. Jest trochę przypson. O, kredytki, kredytki. No nic. Dobra, teraz otwieramy stąd. Cyk, cyk, cyk. I? A, to jest cenga. Aha. No cóż. Mam nadzieję, że opening się spodobał.